Cześć, tu Kazia i Mati, dzisiaj znowu Wobbly Life. I z racji tego, że zobaczyliśmy, że mamy bardzo dużo pieniędzy, mamy tysiąc sześćset dolarów, postanowiliśmy kupić dzisiaj nowy dom. Zobaczcie z nami. I brzdęk gitarę na tą. Idziemy szukać dla nas idealnego domu. Mati powiedział, że chciałby mieć domek niebieski. O, jakie zdecydowane auto. Dobra. Tutaj w okolicy mamy jakiś dom koło babci. Może ten dom koło babci kupimy?
Nie, ja chcę niebieski.
Ale zobacz, taki ładny, czerwony.
Za niebieski.
Kosztuje tysiąc dolarów, mamy tysiąc sześćset, wystarczyłby nam.
Nie, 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 nie.
Nie chcesz? Dobrze, szukamy dalej w takim razie.
Ja chcę...
Szukamy domu na sprzedaż. Gdzie jest taki piękny dom, piękny dom. Tutaj mamy dom żółtych. Zobacz, jaki śliczny.
Tak.
Ile kosztuje? Też tysiąc.
Tak, taki dom.
Jeszcze poszukam jeszcze jednego, bo chciałeś koniecznie niebieski. To zobaczymy, może się uda nam znaleźć idealny dom. Ten jest nie na sprzedaż.
Ten...
O, <laughs> jedno drzewo stało, to musiałam w nie wjechać, bo to oczywiście ja, niedzielny kierowca. Kto z nami gra dłużej, ten wie, że ja po prostu jestem marnym kierowcą.
O, tutaj.
Ten niebieski ci się podoba?
Tak.
I ma garaż, i samochód w środku. Tak? Ten?
Tak.
Dobra, to bierzemy go. Tu, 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 tu. Zdobyliśmy nowy dom. Było na sprzedaż, daliśmy pieniążki, sprzedane. Jupi! Babcia też się cieszy, jupi! Mój kochany wnusiu.
Ja. Ogarnął.
Tak właśnie napis wielki, sprzedane, sold. Idźmy pozwiedzać, co jest w naszym nowym domu. Najpierw podwórko zobaczmy. Nie mamy płotu. No trudno. Możliwe, że sami go rozjechaliśmy. Tylne wejście, blisko torów. <laughs> No nie wiem, czy to najlepsza okolica. A tu był kiedyś prezent.
Gdzie?
Ale już widać, musieliśmy go zabrać.
Tak.
Mamy autko. To prawda chyba nie jest to nasze autko, ale możemy go używać.
A, a jesteś swoim...
I wejście od garażu. Patrzcie, mamy miejsce dla zwierzątka, którego jeszcze nie mamy. Mamy telewizor, mamy pianinko.
A gdzie jest babcia?
Brzdęk, brzdęk, brzdęk.
A gdzie babcia?
Nie wiem, może babcia została w swoim domu. Mamy pralkę i suszarkę, kuchenkę, lodówkę. O, możemy gdzieś zadzwonić? Dzień dobry. A, to możemy po nasze auto zadzwonić, którego nie mamy jeszcze. I mamy, widzicie, cztery sypialnie do góry. A nie, to duża łazienka. Trochę mokro.
No trudno. Ktoś się chyba kąpał przed sprzedażą. Tu mamy jeden pokój z dużym podwójnym łóżkiem z szafą. Tu mamy nasze biuro. Ile książek, komputer. Okej, fajnie, mamy biuro w domu. Tu byliśmy? No wejdź. I co? Pokój muzyczny? Brzdęk, brzdęk. I radio, ale to radio nie działa. Tak? To było to. Tak, już byliśmy wszędzie. Także tak wyglądają domy w Wobbly Life. Mam nadzieję, że Wam się podobało. My się bardzo cieszymy z nowego domu. Także pojeździmy tu nad kosiarką. Juhu, juhu, jeździmy kosiarką.
Kosimy to.
No, dobrze. Zaparkujemy ją. Dobra. To dzięki śliczne, do zobaczenia.
Kosimy.
Cześć, bo nasz najmniejszy widz się denerwuje bardzo. Pa!